Pragnę powitać wszystkie panie, wszystkich panów naszego stowarzyszenia, które się nazywa Ostrowski Uniwersytet Ostrowski Uniwersytet. Byłem ostatnio w Warszawie na takiej drugiej konferencji ogólnopolskiej i tam jeden z uniwersytetów, a było razem prawie dwieście, miał taką propozycję, żebyśmy nie mówili słuchaczki i słuchacze, to podobno są tacy ludzie, którzy słuchają, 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 są mało aktywni i żebyśmy byli studentkami i studentami. My takimi nie jesteśmy, no ale będziemy słuchaczkami i słuchaczami naszego uniwersytetu. I drodzy, tak się stało, że już po raz czwarty, okazji Świąt Bożego Narodzenia, spotykamy się. Najpierw byliśmy na wycieczce w Poznaniu, w teatrze część z nas była. Potem byliśmy w teatrze w Kaliszu i tam się zrodziła myśl, byśmy sami sobie zorganizowali i organizowali takie właśnie świąteczno-noworoczne spotkanie. Bardzo serdecznie witam panią Lenę Małą, zastępcę prezydenta miasta Ostrowa Wielkopolskiego, pana Tadeusza Sarnowskiego, naszego dziekana i szefa Rady Programowej. Witam redakcję, licznie przybyły redakcji, tu pamiętam, patrząc, są Ziemia Kaliska, Kurier Ostrowski, no matko ty moja, jeszcze Kabruta. Oczywiście teraz redakcje się też prześcigają, ale to wszystko dla dobra naszego, że będziemy również widoczni. Wędrujemy po świecie od narodzin, jak długo się da. Józef Broda prosił, abym Państwa pozdrowił i powiedział tak: Józefie, kolędę pisze się codziennie. Piszemy ją wszyscy razem. Jest radosna i smutna, ale tak jak życie.
Szukałem, lecz nie znalazłem, bo byłeś wtedy maleńki. Szukałem, lecz nie znalazłem, bo jesteś przecież dziś wielki. Więc zasiądź z nami przy stole, jak kiedyś tam w wieczerniku.
I zanuć w naszym gronie kolendę dla wędrowników.
I dla nas, dla nas wędrujących po świecie, po ziemi, wędrujących i szukających słońca, ciepła, księżyca, radości, przyjaźni, nauki, edukacji, integracji. Szukamy.
Witam bardzo serdecznie Państwa w imieniu Zespołu Pieśni i Tańca Przygodzice grupy najmłodszej. Kto nas ogląda i słucha, to wie, że zespół liczy o, a może i więcej. To jest tylko ten najmłodszy zespół. I zgodnie z zaproszeniem, które wystosował wasz szef, mój kolega Józek, będziemy śpiewać z chorału.
Przystrojony białą stół, zaprasza siądź z nami raz, gościu nasz. Opłatek weź i z nami dzień, bo dzisiaj radość gości w nas. Ilia, przystrojony białą stół, zaprasza siądź z nami wraz, gościu nasz. Opłatek weź i z nami dzień, bo dzisiaj radość gości w nas. Przezimą w dzień grudniowy, gdy choinka w domu jest, w naszych domach wilkną spory, czas świąteczny znowu jest. Wszyscy się cieszyli, aniołowie, pastuszkowie, dzieci, utulili śpiewem swym do snu. Wszyscy się cieszyli, aniołowie, pastuszkowie, dzieci, utulili śpiewem swym do snu. Bóg się narodził nam, niech się więc dowie świat. Od kolędników, od małych grzeszników, niech się zaraz dowie o tym cały świat. Gwiazda pokaże, gdzie można oddać mu cześć. My tam pójdziemy, was wszystkich weźmiemy, niech się Dowie o tym cały świat. Aniołowie wyśpiewują, kolędnicy i wtórują. Jest taki dzień, że wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, śpiewie wiatru, płatkom śniegu.
Moje serce śpi i ma takie sny. Jakiś biedny człowiek z zimna cały drży.
Niech się moje serce obudzi miłość do wszystkich ludzi. Niech się moje serce obudzi miłość do wszystkich ludzi.
Moje serce śpi i ma takie sny. Ważny jest każdy człowiek, ten dobry i ten zły.
Moje serce śpi, ma piękne sny, dla głodnych i spragnionych otwiera okna i drzwi. Niech się moje serce obudzi i miłość do wszystkich ludzi. Niech się moje serce obudzi i miłość do wszystkich ludzi. Wigilia nasza Wigilia, zasiądźmy więc razem do stołu. Niech każdy będzie szczęśliwy, rodzice, mój piesek i ja.
Święta nadeszły i radość nastała, bo w małej stajence narodził się Bóg. Więc nieśmy tę radość od domu do domu, niech wszyscy uwierzą w radosną tę wieść.
Wigilia Nasza Wigilia, zasiądźmy więc razem do stołu. Niech każdy będzie szczęśliwy, rodzice, mój piesek i ja.
Szanowni Państwo, zaśpiewamy taką kolędę, którą, jak Państwo wiecie, błogosławiony Jan Paweł drugi śpiewał podczas swojej Wigilii w Watykanie.
Maluszki, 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 jako rękawiczka, albo i też jakoby, jakoby kawałeczek smyczka. I wszyscy. La, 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 la. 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 Czy nie lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie? Wszak twój tatuś kochany, kochany nie wyganiał ciebie. La, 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 la. La, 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 la. Z natchnieniem. La, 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 la. La, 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 la. Tam ci zawsze służyły, służyły prześliczne anioły, a tu leżysz sam jeden, sam jeden, jako palec goły. La, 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 la.
Panie czekaj.
La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Tam kukiełki jadałeś, jadałeś z czarnuszką i jodem. Tu się tylko pożywisz, pożywisz samym tylko głodem. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.
Tam se w niebie
Spełniałeś, spełniałeś i słodkie małmazyje. Tu się twoja gębusia, gębusia gorzkich łez napije. La, La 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 la. Teraz przed jedzeniem będzie uczta duchowa. Mamy oto taki bardzo modny w tym momencie zespół Alter Ego.
Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy, hej, kolenda, kolenda. Pójdziemy wszyscy, wszyscy, gromado radzi, radzi, zaśpiewamy Jezusowi, naszemu tu Królowi, zaśpiewamy Jezusowi, naszemu Królowi.
No, Szanowni Państwo, jesteśmy dalej w tym wyjątkowym czasie świąt Bożego Narodzenia, wprawdzie po świętach, ale przed Nowym Rokiem i w imieniu Pana Prezydenta Jarosława Urbaniaka, władz samorządowych naszego miasta, Pana starosty, który tutaj za chwilę dotrze, bo jest na sesji Rady, Rady Gminy Ostrów. Chciałabym Państwu przede wszystkim życzyć zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze, to każdy o tym wie. Życzę też wiele miłości, bo miłość jest sensem naszego życia. Życzę też wiary, bo dzięki tej wierze pokonujemy wszelkie trudności. I życzę także na każdy dzień nowego roku nadziei, bo dzięki nadziei, którą nosimy w sobie, rzeczy niemożliwe stają się możliwe. Życzę Państwu wszystkiego dobrego i błogosławieństwa w nowym dwa tysiące czternastym roku. Dziękuję bardzo.